Widzę, że tak samo gromko jak Labaczyć miał, może i lepiej. Brawo!
Julii, Aleksieja, Nikołaja, Anny, Marty, Barbary, Tamary, Nikołaja Młodzieńca, Елизаветы Младенца, Николая, Убиенного Петра, Софии, Афанасия, Анастасии, Иоанна Валентины, Игнатия, Иоанна Валентины, Иоанна Клавдии, Анны, Александра, Иоанна Ядвиги, Владислава Антонины, Ника, Ива, Степана, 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 Василия, Петра, Иоанна Екатерины, Николая, Александра, Иоанна, Николая, Марии,
Idea jest wielmi dobra, bo ciepер ludzie sustrakаюцца редко, trzeba specjalne jakieś okazje, albo ktoś pomre, albo ktoś tam żenicy, czy tam chryściać kogoś. Te jeszcze zostali się, te jeszcze no już mało що tam i pracują i na, na emeryturach, a, a drugi mają wielmi dużo pracy.
No i taka chwila o, zadumy, modlitwy, wspomnienia o, tych, którzy odeszli. To jest bardzo cenne, po prostu to jest integracja i no, duchowa, duchowa zwiaź.
Ради славы с ним, Авраама упокоит и праведных причтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Jak my byli maleńkie, zawsze nazywali tę gorу mogilkami, a tomu mogilki, że tam kiedyś w tysiąc osiemset którymś roku, jak panowała w naszej wiosce choroba, zaraza, tam ponoć ludzie chowali. I niejakoje towarzystwo chciało wykupić ten nasz les, ale my jako wioska zabrali się i postanowili nikomu nie przekazać gety, getye mogilki, tylko upamiętnić to miejsce.
Upamiętnić.
Zabrali się, między innymi sponsorów poszukali, Janusz Taluć, Marek Klebus, postawili mi pięknego krzyża. I od czternastu lat u sierpniu spotykają się, zamawiają panachidu, molą się, a potem, tak jak prawosławny naród lubi, po każdym pochoronie jest ostatni obiad, tak samo i my to podtrzymujemy.
Я родилася, росла, и первый раз познала счастье, слезу недоли пролила. Где первый раз познала счастье, слезу недоли пролила. Люблю народ наш белорусский, по синей зелени садов, золоченые збожжам нивы, шум наших гаев и лесов. Золоченые збожжам нивы, шум наших гаев и лесов.
No my теперь, jak baczymy sami, które wyglądali pięćdziesiąt lat temu, sześćdziesiąt lat temu, uciecha.
Nasi baćki, nasi...
Porównujemy, jak my kiedyś wyglądali, jak my теперь wyglądają. Jest taka jedna fotografia, gdzie nasza szkoła budowała się, gdzie, my, gdzie nas jeszcze nie było. Cieszymy się, wspominają, swoich baćków baczymy, swoich dziadów baczymy, których nawet my nie znali, nie pomnieli, a na tych fotografiach odnaszli.
Я родилася, росла, и первый раз познала счастье, слезу недоли пролила.
Гэты брук укладалі стараверы.
Прыязджалі з Масквы стараверы і клалі гэты брук. Людзі давалі, збіралі па полі камені, давалі возы, коні. A ja nie, gna, nie знаю, хто іх згадзіў, гэтых старавераў. W każdym bądź razie яны прыехалі. Не ведаю, колькі там іх было, но знаю такую ciekawostku, што гэтага, што нашыя гаспадыні варылі, яны не елі. Яны пры, прывезлі з сабою кухаркі. І тыя кухаркі ім варылі і былі, пакуль яны не ўлажылі гэтага бруку. Колькі гэта заняло ім часу, я не помню. Гэта было, ну, на, напэўна, даўно перад бежанствам. Гэта, напэўна, было даўно перад бежанствам, бо я, мая баба казала, że jak яе дзяды выехалі і прыехалі назад, то на вуліцы раслі бярозкі. Уже роўныя з чалавекам, у гэтых каменях павырасталі бярозкі. То то мусіла дзесь тысячу восемьсот которысь быць. тысяча восемьсот которысь, no mnie tak здаецца.
Spozналась i gora pierwszою śladoj. Gdzie pierwszym szczęściem ja spozналась i z gora pierwszою śladoj.
Komu podziękować? Dla wsiej wioski, a w szczególności dla Jurka Cyłunczyka, naszego gospodaryka, dla siemyi Leszczyńskich Eli i, i Bogdan, Taluciu Januszu i Eli, Murzyn Agnieszka i Krzysio, Bielyje. Zobaczcie, jakie u nas prozwiszcze, i Murzyn, i Bielyje, ale to my już Zubry. Dla Irenki Taluć, przepraszam, może kogoś nie wymieniła, Krysia Siemionczyk, nas mnogo тут jest i się po troszku układajem i tworzyca wspaniała, przyjazna atmosfera.
To jest, to jest trak. A to jest do trak, trak. Pierwsze traki, ręczne traki. Biały, a to biały, a tamten murzyn. Fajnie się. Bardzo dziękuję za te fotografie, które żeście mnie użyczyli. Myślę nad tym, żeby zrobić jakiś album o, o żubrach, nie? Zgłaszę proszę teraz do wszystkich, nie? Na pewno w waszych zbiorach są y, zdjęcia po rodzicach, po dziadkach, nie? Wiem o tym, że mają niektórzy tutaj, jak Smoleje, mają carskie fotografie. Wiem o tym, że tutaj jest y, trochę z Andersa z armii, nie? Jest, na pewno ktoś tam ma jakieś ślady tego, nie? Dobrze byłoby, żeby to w naszej publikacji się pokazało, że ta wioska nie tylko jest, y, y, nazwijmy to, żyje sobie, czyli każdy sobie zagląda, ale my chcemy pokazać naszym y, y, dzieciom, wnukom, pra, e, prawnukom, pokazać, że y, tu coś się działo.
Tupolinka, tupolinka, ciemная
Śpiewaj, pomoże.
Ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка?
Иди.
Темная ночка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку ружу, ружу полить, ружу полить, ружу полить, белые ручки тулить. Ружу полить, ружу полить, белые ручки тулить. Квіточки рвіть, квіточки рвіть, вяночки звиваем. Натеш, натеш вам, дівчатки, усім по вяночку. Натеш, натеш вам, дівчатки, усім по вяночку. Тут палинка, тут палинка, темная ночка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка?
Fajnie.
Coś tam chłopskich tych
Hej! Do ciebie wznoszę
swój błagany głos.
No, to tam z, najpierw coś to było.
Daj mi szansę od początku jeszcze raz.
Mój, no może nie trojurodne, nie, bo nie, rodzice, rodzice.
A jeśli życia dać nie możesz,
Starszy ode
Sprawy przeżył jeszcze raz.
mnie.
To miłość, która już wygasła w nas.
Żyd Białorus.
Bym ją przeżył jeszcze raz.